Yo, siemanko, z tej strony Nikita i teraz w kąciku na moim kanale i dzisiaj będziemy składać nowoczesny komputer. Ciałem komputera jest obudowa. Moja obudowa jest firmy Crux Leda. A teraz zobaczmy, co jest w środku. Obudowa zawiera cztery yy, LEDowe wentylatory, a resztę zobaczycie przy składaniu. A teraz serce komputera, procesor. Mój procesor to Intel Core jedenastej generacji jedenaście sześćset K. Tutaj o, go widzicie. I tak się prezentuje. A teraz pamięć komputera. To są dwie osiem gigabajtowe, razem szesnaście pamięci z firmy HyperX D D R cztery. A teraz kręgosłup komputera, czyli płyta główna. Płyta główna jest kręgosłupem komputera, ponieważ do niej się wszystko wpina. Ja mam płytę główną Gaming X. Tu sami widzicie przepiękny rysunek z firmy Gigabyte. A teraz chłodzenie procesora. Nasze chłodzenie procesora jest z firmy Crux, tak samo jak nasza obudowa. Tutaj na obrazku, jak widzicie, ona się świeci i my mamy nadzieję, że też się będzie świeciła. Żeby nam wszystko działało, potrzebny nam jest prąd. Nasz zasilacz ma siedemset pięćdziesiąt watów, tak samo świeci jak większość tej rzeczy i jest z firmy Lux. A teraz kable, żeby wszystko świeciło. A gdzie ta druga rzecz? Ej. Przepraszam. Zapomnieliśmy o tej drugiej rzeczy. O. To są kable i hub. Do huba wpinałem wszystkie rzeczy świecące, żeby świeciły. Teraz bierzemy się za składanie komputera. Z mojego starego komputera przenoszę kartę graficzną oraz dysk twardy, na którym mam wszystkie swoje dane.
W to miejsce wkładamy procesor, a w to pamięci RAM. Następnym elementem jest włożenie chłodzenia na procesor. Włożyliśmy już procesor, pamięć RAM i chłodzenie procesora, a teraz trzeba płytę główną włożyć do obudowy. Więc zamontowałam już płytę główną, a teraz będę montować zasilacz. Zainstalowałam już zasilacz, a teraz karta graficzna i dysk twardy. Komputer już jest prawie złożony, trzeba tylko tutaj szybkę zrobić. Jak widzicie, działa i za chwilę zobaczymy, czy zadziała w moim pokoju. Jak widzicie, komputer podłączony, jutro będziemy robić system i ja się z wami żegnam. Pa, pa.